Las to piękne miejsce. Przyzna to każdy, kto miał okazję pospacerować po lesie i móc podziwiać wspaniałe widoki. Las to dom zwierząt i roślin. Wiemy o tym doskonale. Zwierzętom daje schronienie, dom, dostarcza pokarmu. Tu, w lesie, jego mieszkańcy wychowują swoje młode. Las to też miejsce, w którym rośnie wiele gatunków roślin. Mamy trzy rodzaje lasów. Lasy liściaste z przewagą drzew liściastych, iglaste z przewagą drzew iglastych i najczęściej spotykane lasy mieszane. Las zbudowany jest warstwowo. Najniżej znajduje się dno lasu, czyli ściółka. Znajdziemy tu opadłe liście, pnie przewróconych drzew, kawałki kory. Jest to warstwa, która chroni przed nadmiernym wyparowywaniem wody oraz przed obniżeniem temperatury gleby. W tej warstwie żyją bakterie i grzyby, które rozkładają opadłe liście i szczątki innych roślin. Powstałe sole mineralne dostają się do ziemi, użyźniając ją i dostarczając pokarmu korzeniom roślin. Ważnymi mieszkańcami gleby są dżdżownice, które spulchniają glebę i dostarczają w ten sposób tlen do jej wnętrza. W glebie mieszkają też krety, które zakładają w korytarzach swoje spiżarnie. Spotkać możemy też ryjówki. Ryjówki to najmniejsze ssaki świata. Mają ogromny apetyt, ale bez jedzenia giną już po 10 godzinach. W glebie spotkamy też mrówki, które budują gniazda na kształt kopców, z tunelami lub drążą labirynty w pniach drzew. Mrówki są wszystkożerne i padlinożerne, co oznacza, że zjadają szczątki martwych zwierząt. Ich przysmakiem jest wydzielina gąsienicy motyla modraszka. Ciekawostką jest to, że mrówki pozwalają tym gąsienicom zimować w swoim gnieździe. Karmią je nawet swoimi poczwarkami. Mrówki sprzątają las, są jak leśni sanitariusze. W najniższej warstwie lasu mieszkają też ślimaki, żuki leśne oraz groźne wije drewniaki, które ukrywają się pod kamieniami i w pniach drzew. Dlaczego są groźne? Bo mają gruczoły jadowe, polują nawet na małe zwierzęta. Tuż nad dnem lasu zobaczyć możemy runo leśne z roślinami i żyjącymi w tej warstwie zwierzętami. Do roślin runa leśnego należą mchy, porosty, jagody. Spotkać tu możemy jeża, który buduje swoje gniazdo z mchu i suchych traw. Jego pożywieniem są dżdżownice, owady, myszy i jaszczurki. Nie brakuje ich w tej warstwie. W wilgotnych miejscach runa zobaczyć możemy żabę. Ona też poluje na dżdżownice, owady, ślimaki.
W nieco wyższej części runa wśród zielonych liści ukrywają się borsuki i lisy. Borsuk kopie duże nory z mnóstwem odnóg. Wokół jego nory zawsze panuje idealny porządek. Ma nawet coś na kształt toalety. Załatwia swoje potrzeby do wykopanych w ziemi dołków. Borsuk żywi się owadami, ślimakami, pisklętami, korzeniami, grzybami i owocami leśnymi. Na zimę zapada w lekki sen. Przerywa go, gdy jest głodny. Czasem do borsuczej nory wprowadza się lis. Zdarza się, że borsuk i lis są współlokatorami, ale nie wchodzą sobie w drogę. Mają osobne komory i korytarze. W momencie polowania oba te zwierzęta współpracują z sobą. Borsuk rozkopuje norę ofiary, a lis odcina jej drogę ucieczki. Lis zjada gryzonie, martwe lub chore, osłabione zwierzęta. W warstwie runa w norach mieszkają nornice. Jej pokarmem są nasiona, owady, kora drzew. Jednym z największych mieszkańców lasu jest dzik. Ma doskonały węch, dzięki któremu wyczuwa obecność człowieka. Jego pokarm stanowią rośliny, padlina, drobne zwierzęta, a jesienią żołędzie, orzechy i brukiew. Dzik kryje się wśród krzewów lub między młodymi drzewami. Kolejną warstwą jest podszyt. Rosną tu młode drzewa i krzewy. Do roślin należących do podszytu należy leszczyna, dziki bez, kalina, kruszyna czy wawrzynek wilczełyko. Ta warstwa sięga od 1 do ponad 3 metrów wysokości. W tej części lasu spotkać możemy pająki, wiele owadów i innych larw. Jesienią krzewy obfitują w kolorowe owoce, które stanowią bogatą w cukier dietę wielu ptaków. Spośród zwierząt żyjących w warstwie podszytu na uwagę zasługuje żaba, rzekotka drzewna. W poszukiwaniu owadów potrafi wspinać się po drzewach na wysokość metra. W podszycie mieszka także sarna, żywiąca się zielonymi liśćmi, korą, pąkami i owocami. Warstwą najwyższą są korony drzew. W tej warstwie zobaczymy brzozy, buki, dęby, graby, sosny, świerki, modrzewie. Warstwa koron drzew to warstwa z największym dostępem do promieni słońca. W warstwie tej schronienie znalazły ptaki. Przykładem mogą być szpaki, sikory, puszczyki czy kowaliki. Kowalik wykorzystuje dziuplę wykutą przez dzięcioła. Zmniejsza jej otwór, zalepiając go gliną, by żaden drapieżnik nie mógł dostać się do jej wnętrza.
Kowalik w poszukiwaniu owadów potrafi przemieszczać się po pniu drzewa głową w dół. Korony drzew to także dom dla małych ssaków. W dziuplach mieszkają popielice i żołędnice. Spotkać tu możemy także wiewiórki. Las i dla nas, ludzi, jest miejscem niezwykłym. Daje nam schronienie przed słońcem w upalne dni. Osłania też przed zimnem i wiatrem. Jest w nim zacisznie i spokojnie. Daje nam odpoczynek i relaks. W lesie możemy oderwać się od codzienności, posłuchać śpiewu ptaków i poczuć, że jesteśmy częścią przyrody. Las chroni przed powodzią, gdyż korzenie drzew i mchy zatrzymują nadmiar wody. Las daje nam owoce i grzyby. Któż nie lubi jagód, jeżyn czy leśnych malin? Późnym latem i jesienią zbieramy smakowite grzyby, na przykład borowiki czy kurki. Las jest ogromnym producentem tlenu. Drzewa i rośliny zielone oczyszczają powietrze, pozbawiając je toksyn. Drewno pochodzące z drzew wykorzystuje się do produkcji mebli, desek, do produkcji papieru lub wykorzystuje się na opał. Chcąc wykorzystywać drewno w dużej ilości, sadzi się specjalnie lasy. Są to lasy gospodarcze i produkcyjne. Wybierając się na wycieczkę do lasu, trzeba znać odpowiednie zasady dotyczące zachowania w tym miejscu. Nie wolno hałasować, by nie płoszyć zwierząt. Nie wolno głaskać zwierząt dzikich, gdyż mogą być chore. Pamiętaj, zwierzę dzikie unika kontaktu z człowiekiem. Nie wolno śmiecić. Nie wolno też rozpalać w lesie ognia. Nie wolno niszczyć nor, gniazd. Trzeba pamiętać, że rośliny niejadalne dla ludzi są pokarmem zwierząt. Nie wolno ich więc zrywać ani niszczyć. Warto przed wejściem do lasu przeczytać ważne informacje znajdujące się na tablicy informacyjnej. Wchodząc do lasu, warto bacznie rozglądać się wokół. Jest tu tyle ciekawych rzeczy do zobaczenia. Warto pobawić się w dendrologa, czyli znawcę drzew. Każde drzewo ma swoją tajemnicę. Gdyby mogło mówić, opowiedziałoby nam wspaniałą historię.